Przed nami wielki marsz opozycji. Mamy oczywiście wszyscy świadomość powagi tego wydarzenia i powagi tego wydarzenia, które nadchodzi, czyli samych wyborów. Ale chciałbym, życzę sobie jako obywatel, żeby ten marsz był nie tylko wydarzeniem politycznym, żeby to było święto wspólnoty, solidarności, jedności. I ja powiem szczerze, na początku yy, rządów PiSu, w, w, w czasie tych różnych opozycyjnych marszów, marszów, czasem się irytowałem. Oni nam zabierają Trybunał Konstytucy-, Konstytucyjny, oni nabier-, zabierają nam wolne sądy, a my maszerujemy uśmiechnięci, yy, dmuchamy w wuwuzele, w trąbki i urządzamy wielki piknik. Ale dzisiaj wydaje mi się, że po tych ośmiu latach mroku i koszmaru mamy także powod, po, po, prawo, powody do, do, do radości. Udało nam się częściowo ocalić wolne sądy. Udało nam się yy, yy, ocalić częściowo wolne media. Ta władza zabrnęłaby o niebo dalej, gdyby, gdyby nie nasz opór. Także mamy także do powodu tego, do, do radości i do tego, żeby pewne sukcesy celebrować. Przede wszystkim zachowaliśmy w sobie pragnienie życia w normalnym, europejskim, cywilizowanym, tolerancyjnym kraju. Zachowaliśmy nadzieję, że jesteśmy w stanie tego dokonać. I otóż, kochani, został w tym maratonie jeszcze kilometr. Czujemy zmęczenie, ale czuj, widzimy metę, czujemy tę metę i mam głęboką wiarę, że za dwa tygodnie z maleńkim okładem pójdziemy ramię w ramię, przekroczymy linię mety, a za metą otworzymy szampana, że wpadniemy sobie w ramiona i powiemy sobie, znowu wróciliśmy do naszej Polski, w którym, w której władza jest normalna, w którym władza nie robi z kraju folwarku, w którym nie, nie rządzą nami głupcy, nieudacznicy, fajtłapy, złodzieje i kłamcy. Tylko tyle, aż tyle.